No, mam podgląd, słuchajcie, nawet w tej chwili zrobiłem tak, że na komputerze widzę tam drobny podgląd tego, co się dzieje. Mam nadzieję tylko, że dobrze wszystko słychać. Słuchajcie, szybciutko muszę odnieść się do sytuacji tak zwanego, tak zwanego, podkreślam, wypadku w, Szcze- w Szczecinie. Yy, o ile pamiętacie, wydarzyło się to całkiem niedawno. O ile pamiętacie, wydarzy- była to jedna z większych tragedii, która wydarzyła się na przestrzeni, no przynajmniej ostatnich lat. Ostatnią taką tragedię, podobną tragedię, nie tyle my przeżyliśmy, co przeżyli mieszkańcy Berlina, prawda? Przy tak zwanym Weihnachtsmarkcie, czy tak zwanym ryneczku, czy bazarze świątecznym. Słuchajcie, ja powiedziałem, co na ten temat myślę. Powiedziałem, że to są celowe prowokacje, że to są celowe działania, że to nie jest po prostu przypadek, że ten kierowca wjechał w tylu ludzi na gdzieś tam w Szczecinie, ale to nawet nie o to chodzi. Słuchaj, nawet gdybyśmy zaczęli tutaj odrzucać pewnego rodzaju jasnowidzenie, przeczucia, sprawdzające się przeczucia, sprawdzające się przepowiednie, moje przepowiednie, to zastanówcie się nad jedną rzeczą. Nie wiem, czy zauważyliście, bo zauważył to w sumie tak naprawdę mój znajomy, bo ja rzadko zaglądam do mediów, ale faktycznie zaczęliśmy robić taki mały research i co się okazuje? Słuchajcie, nie wiem, czy zauważyliście i to potwierdza jakby w tym momencie moje słowa, że media całkowicie zamilkły na temat tego rzekomego, podkreślam, wypadku w Szczecinie. Całkowicie media zamilkły. Nie znajdziecie żadnego nowego artykułu, a jeśli go znajdziecie, to jest tak skrzętnie ukryty gdzieś pod tysiącami innych pierdół, jakby zupełnie był nieważny, jakby to było po prostu no, artykuł o, o tym, że komuś na bazarze kwiatki zwiędły. Słuchajcie, tutaj podkreśla to w tym momencie jedną rzecz, że nie ma czegoś takiego jak wolne media, że poszedł prikaz od góry i oni mają po prostu milczeć, dlatego milczą, albo skrzętnie, albo robią to tak, żeby to wyglądało po prostu tak, że no dobra, oficjalnie gdzieś puszczą artykuł, ale nikt go i tak nie znajdzie. To potwierdza jakby w tym momencie nasze myślenie, nie tylko moje, ale wie, też wielu z was, że nie ma czegoś takiego jak wolne media, nie ma czegoś takiego po prostu, czy to będzie Polska, czy gdziekolwiek, nie ma czegoś takiego, że to wszystko są jednak mimo wszystko narzędzia pod wpływem czyimś. Ja powiedziałem wam jedną rzecz, że ja uważam to za ruską prowokację. Drugą część ruskiej prowokacji w tym momencie to uważam właśnie to, co robią media. We władzach, w parlamencie i tak dalej, i tak dalej. Ja zawsze mówiłem, że mamy tak zwanych agentów wpływu, cicho siedzących agentów wpływu, proradzieckich, działających po prostu przeciwko naszemu krajowi, przeciwko nam, przeciwko oby- nam, obywatelom Polski. Zawsze mówiłem, że po prostu coś takiego jest. Zawsze mówiłem, że służby są czynne, że służby są aktywne, że te służby po prostu działają.
Ja nawet po imieniu mówiłem, kogo uważam za takiego agenta wpływu, aczkolwiek on w tej chwili nie odgrywa może aż tak widocznej roli. Natomiast w służbach pamiętajmy, że ciągle są ludzie, pomimo wyborów, pomimo tego wszystkiego, pamiętajmy, że ciągle są ludzie, którzy tam dobrze się ustawili, dobrze zahaczyli, dobrze się zabetonowali. Słuchajcie, chodzi oczywiście o nic innego, jak o to chodziło to z tą całą prowokacją, o to, żeby wywołać w nas strach, żebyśmy zaczęli się bać, prawda? No bo nastąpiło coś takiego bardzo poważnego. No wjechał, wjechał samochód w masę ludzi, ranił masę ludzi, były ofiary, ofiary śmiertelne, były również ofiary w szpitalach, prawda? Są poszkodowani, to sporo poszkodowanych. I nagle, słuchajcie, jakby brzytwą ktoś uciął, temat umarł. I teraz tak, są, jest kilka możliwości. Gdy temat umarł, to wielu myślących ludzi zacznie się poważnie zastanawiać, co się dzieje, że ten temat umarł, że tego tematu się nie porusza. Ludzie bezmyślni już zapomnieli o tym temacie, ludzie pozbawieni empatii czegokolwiek już zapomnieli, już przeszli do swojego żarcia kotleta. Natomiast taka grupa myślących ludzi będzie się zastanawiała, o co chodzi. I oczywiście co się będzie z tym wiązało? Będzie się wiązał z tym niepokój. Słuchajcie, ja może powiem w ten sposób. To jest moje odczucie, że jest to nie do końca udana akcja, nie do końca po prostu pasowała do sytuacji politycznej, jaka była. Nastąpiła ta akcja, ona była po prostu zaplanowana, ona była celowa, ona była zamierzona. A w tej chwili oni szukają po prostu wyjścia takiego, żeby jednak mimo wszystko ugrać, to znaczy spowodować niepokój, niepokój spowodować, spowodować to, żebyśmy się bali i tak dalej, ale jednocześnie nie mogli nazwać tego tak, jak chcieli to wcześniej nazwać, ok? Ja wiem, że to może brzmieć skomplikowane, ale to jest po prostu podwójne, potrójne, poczwórne kłamstwo, yy, które po prostu nie do końca wyszło. Yy, Może i również dzięki temu, co ja powiedziałem, bo wielu ludzi się domyśliło jednak, że jest to yy, tylko i wyłącznie pozorny wypadek. No ale zaczęło się coś robić niedobrego. Próba uciszenia, próba zatuszowania. Ja bym chciał teraz mediów zapytać, słuchajcie, co się dzieje z ofiarami tych, tego straszliwego, potwornego, nazwijmy to wypadku, tak, wypadku, wiecie, bezalkoholowego. Nazwijmy to wypadku, więc chciałbym zapytać mediów, co się dzieje z tymi ludźmi, co się dzieje z tymi ofiarami, co się dzieje z rodzinami poszkodowanymi w tym potwornym, potwornej akcji służb, że tak powiem, no przepraszam, w, w tym potwornym wypadku, wypadku. Chciałbym się was zapytać, drodzy dziennikarze, ile wzięliście za to, żeby milczeć? Chciałbym się zapytać was, dro- drogie redakcje, kto wpływa na was, że milczycie?
Sytuacja tak nieprawdopodobna, a wszelkie media skupiają się na pierdołach typu pani Świątek pierdnęła, przepraszam bardzo, pan Lewandowski się usmarkał, a o ofiarach po prostu nic się nie mówi, tak? Jest cisza. Co, dla dobra śledztwa, tak? Dla dobra śledztwa. Mhm. Dobrze, ja bym chciał was, drogie media, zapytać, dlaczego milczycie? Kto wam zapłaci za milczenie? No ja wiem, że tej odpowiedzi nie dostanę, bo po prostu w tym momencie każdy, każdy, każda redakcja, która jest na służbie, tudzież ma obstawionego, powiedzmy, redaktora naczelnego, który jest agentem wpływu, nie udzieli takiej odpowiedzi z jednego bardzo prostego powodu. Dlatego, że są agentami. No nie, agent się nie przyzna do tego, że jest agentem, prawda? Więc się na pewno nie przyznacie i na pewno się do tego nie odniesiecie, drogie redakcje, drogie gazety, drogie czasopisma. Ja zadaję wam pytanie po prostu jako człowiek w tym momencie. Gdzie są jakiekolwiek artykuły, jakiekolwiek informacje na temat tego, co się dzieje z poszkodowanymi, co się dzieje z rodzinami poszkodowanych, jakie kroki zostały podjęte, żeby im pomóc tym ludziom, którzy zostali poszkodowani i co się z tą sprawą dzieje dalej. Ja po prostu zadaję wam, drogie redakcje, pytanie. Ja wiem, że tej odpowiedzi nie uzyskam, dlatego że wam ktoś kazał milczeć i będziecie milczeć, tak? Więc na pewno jestem przekonany, że będziecie milczeć po tym moim zapytaniu, po tej, po tym moim dzisiejszym live'ie. Będziecie milczeć na temat tego, co się wydarzyło, dlatego że ktoś wam to zlecił, dlatego że podpisaliście cyrografy. Ja jestem o tym całkowicie przekonany. Jest jednak pewna nadzieja, mianowicie taka, że się odezwiecie, żeby jednak mimo wszystko pokazać, że no nie, pan Glanc nie ma racji, więc się odezwiecie i coś tam wyszyjecie, bądź też odniesiecie się złośliwie pod moim adresem. Ale ja was po prostu pytam. Ja was po prostu pytam, w szczególności na przykład różnego rodza- rodzaju redakcje ze Szczecina, z okolic Szczecina. Przecież na tym przystanku, tam gdzie się wydarzył ten rzekomy wypadek, mógł być ktoś z was, drodzy redaktorzy, drodzy dziennikarze. To mogło, mogło być dziecko któregoś z was, to mogła być matka któregoś z was. Dlaczego milczycie? Czy aż tak, że tak powiem, trzydzieści srebrników jest warte tego, żeby milczeć o takiej sprawie? Czy aż tak się sprzedajecie, drodzy kochani? Ja wiem, że być może się boicie. Być może ktoś was po prostu poważnie zastraszył i powiedział, co się stanie, gdy się odezwiecie. Ale strasznie ta sytuacja jest po prostu niepokojąca, zastanawiająca, poniekąd potwierdzająca nasze domniemania, mianowicie takie, że nie jest to przypadek.
Bo o zwykłym wypadku nawet trąbilibyście o wiele więcej. Jak się wydarzyło, że tam jakiś pijany kierowca po prostu w autobusie gdzieś tam, gdzieś tam wjechał, po prostu jechał pod, pod, pod wpływem narkotyków czy czegoś w Warszawie, to pisaliście o tym miesiącami po prostu różnego rodzaju artykuły, artykuliki i tak dalej. O misiu z Krupówek piszecie, kurczę, tysiące artykułów, zagłuszacie. W tej chwili miś z Krupówek, to ja powiem tak szczerze, pół żartem, ja sobie oczywiście też zrobiłem żart, ale miś z Krupówek jest również waszą przykrywką na tematy ważne, po prostu jest odwracajką, tak? Jest po prostu wentylem na to, żeby nie udzielać jednak pewnych informacji, o które ludzie mogliby zapytać. To niechcący, po prostu pół żartem, pół serio, memem, my wszyscy weszliśmy w ośmieszanie gdzieś, tak powiem, rzekomej pazerności, pazerności górali, a, a prawda jest taka, że ten miś to nie góral i tym podobne rzeczy, ale miś wentyl, nazwijmy go miś wentyl. Nawet on nawet nie wie o tym, że jest wentylem po prostu. No, no nagle stał się sławny medialnie, prawda? Wszyscy wiedzą, no, cała Polska wie, nawet zresztą nie tylko Polska, jak on wygląda, jak mówi, jak się zachowuje. Po prostu został wkręcony gościu w to wszystko. Jest wentylem, wentylem. Słuchajcie, zauważcie jedną rzecz, ile razy media takie rzeczy robią. Są poważne sprawy, bardzo poważne sprawy i media nagle znajdują jakiś temat wentyl, gdzie wszyscy my zajmujemy się tym głupim jakimś tematem, durnym tematem, podczas gdy temat ważny zostaje uciszony, zatuszowany, zamknięty. Tu mamy misia wentyla po to, żeby prawdopodobnie zamaskować sprawę, być może żebyśmy nie zadawali pytań o Szczecin. I ja się teraz pytam bezpośrednio wszystkich, do wszystkich gazet, do wszystkich czasopism, do wszystkich redakcji. Co się chyba dzieje z tymi ludźmi, którzy zostali poszkodowani w tym pseudowypadku w Szczecinie? Nie ma jakiegoś dziennikarza śledczego, który doszedłby, gdzie coś tam się działo? Ja mówię o swoich odczuciach. Mam prawo czuć, na szczęście konstytucja i różne inne przepisy w różnych państwach pozwalają mówić i czuć. Ja czuję, że to nie był przypadek, tylko celowa robota. Mogę się mylić, nazwijcie mnie wariatem, po prostu pocałujcie mnie w nos, nieważne. Mam prawo czuć, ja jako jasnowidz czuję, że była to celowa prowokacja i nie tylko pierwsza, ale jedna, że tak powiem, na dobry początek, nazwijmy to w, w grubym cudzysłowie dobry, tak? Na początek. Taka jaskółka, która wiosny nie czyni, tylko raczej zimę średniowiecza. Ja po prostu zadaję wam pytanie. Czemu milczycie? Ile bierzecie za to, żeby milczeć? Jeśli nie bierzecie, to dlaczego milczycie? Kto was zastraszył? Zacznijcie to wreszcie wyciągać. Zacznijcie mówić o prawdzie. Zacznijcie mówić o tym, co ważne. Zostawcie misia z Krupówek. Przepraszam bardzo, wyłączam.